Oto dziesięć ciekawostek o starożytnej Grecji. jeden. Grecy uważali, że sny były sposobem na komunikację z bogami, dlatego często wykorzystywali sen jako sposób na uzyskanie wskazówek i odpowiedzi na ważne pytania. dwa. W starożytnej Grecji istniały różne wersje alfabetu, ale najbardziej znana i używana do dziś w Europie i na świecie to alfabet grecki, który powstał około osiemsetnego roku przed naszą erą. trzy. W Atenach demokracja była praktykowana tylko przez mężczyzn, którzy byli urodzeni i wychowani w Atenach, a liczba osób uprawnionych do głosowania była bardzo ograniczona. cztery. W starożytnej Grecji istniało wiele różnych mitów i legend o bogach i bohaterach, a te historie często były przekazywane ustnie i były tematem sztuk teatralnych, które były popularne w całej Grecji. pięć. Starożytni Grecy znali się na astronomii i matematyce, a matematycy, tacy jak Pitagoras i Euklides, wprowadzili wiele koncepcji, które są wciąż wykorzystywane w dzisiejszych czasach. sześć. W starożytnej Grecji istniały różne szkoły filozoficzne, takie jak platońska i arystotelejska, które miały duży wpływ na rozwój filozofii i nauki. siedem. W starożytnej Grecji sport był bardzo ważny, a Igrzyska Olimpijskie były organizowane co cztery lata, aby czcić Zeusa. Na igrzyskach rywalizowano w biegach, skoku w dal, rzucie dyskiem i innych dyscyplinach. osiem. W starożytnej Grecji istniało wiele różnych stylów architektonicznych, ale najbardziej znany to styl klasyczny, który charakteryzował się prostymi liniami, harmonią i równowagą. dziewięć. W Grecji istniała kultura sympozjonu, co oznaczało, że ludzie spotykali się, aby pić wino i dyskutować na różne tematy, takie jak filozofia, literatura i sztuka. dziesięć. Starożytni Grecy uważali, że kultura i sztuka są bardzo ważne, dlatego wiele najważniejszych osiągnięć w dziedzinie literatury, filozofii, sztuki i architektury pochodzi z tego okresu. Po więcej, polub i zasubskrybuj.